Jak zapewniła nas dziś dyrektor Powiatowego Zarządu Dróg, drogowcy zawsze mają ręce pełne roboty. Właśnie ruszyli z akcją koszenia poboczy, co umożliwiło im nowo zakupione wyposażenie. P Z D wzbogacił się o kolejne sprzęty, które na co dzień mają pomóc w pracy na rzecz utrzymania dróg w naszym powiecie.
Podjęliśmy decyzję o koszeniach, o zwiększeniu tego koszenia poprzez właśnie naszą jednostkę, sami tego dokonujemy, ale ścinki poboczy, sprzęt, którym P Z D dysponuje, no już jest no niestety bardzo stary, więc zaproponowałem tutaj radnym, aby zwiększyć środki i systematycznie podjąć kroki w celu modernizacji tego sprzętu. Trzy głowice do koszenia zostały już zakupione. Te koszenia zostały dostrzeżone, bo nawet radni mieszkańcy zauważyli, że poprawiła się jakość koszenia przy drogach powiatowych.
Te czynności rozpoczęliśmy już dzisiaj, w dniu dzisiejszym. Kosimy w tej chwili pas drogowy dróg powiatowych. W tej chwili jest to ulica Piaskowa w Raciborzu. Do tego celu mamy głowice do koszenia, tak zwane głowice bijakowe, na wysięgniku, jak również ciągnione, doczepiane do naszego ciągnika z tyłu. To też jest nasze nowe wyposażenie. Poprzednie jeszcze sprawne, natomiast już bardzo wyeksploatowane, zostają na magazynie, korzystamy z nowych.
Nowym nabytkiem jest także samochód, do którego kilka dni temu pracownicy jednostki odebrali kluczyki od starosty powiatu raciborskiego.
Kolejnym krokiem było doposażenie w nowy samochód, taki tutaj dla dyspozycji pracowników, żeby można było coś przewieźć, więc taki samochód transit ciężarowo-osobowy został w tym roku już zakupiony za ponad sto trzydzieści tysięcy.
Pojazd ten to jest samochód marki Ford Transit. Jest to nowy pojazd dla naszej jednostki. Samochód osobowo-ciężarowy, tak zwana brygadówka. Tym samochodem mogą jeździć nasze brygady do wykonywania czynności utrzymaniowych. Do kabiny zmieści się aż siedem osób, czyli brygada siedmioosobowa. Samochód ten posiada trójstronny wywrot, czyli bardzo pomocny w czynnościach utrzymaniowych, gdzie może na daną interwencję drogową jechać brygada razem z materiałem i wyposażeniem, maszynami, sprzętem do wykonywania czynności.
Powiatowy Zarząd Dróg w porozumieniu z powiatem prowadzi także akcję nasadzeń w ramach rekompensaty przyrodniczej.
To są pojedyncze sztuki w miejscowościach takich jak Jastrzębie, Chałupki, Cyprzanów, ale także, tak to nazwę, szpalery drzew. Wzbogaciliśmy ulicę Piaskową o jarząby, jak również wiśnie piłkowane, które zostały posadzone w pasie drogowym drogi powiatowej w miejscowości Tworków.
Kontynuujemy od zeszłego roku nasadzenia przy drogach powiatowych. W tym roku sporo tego, bo tylko w, w ostatniej akcji osiemdziesiąt dziewięć wielkich już drzew, bo to sadzonki prawie trzy czterometrowe, lipa, klon, jarząb, wiśnia przy drogach powiatowych. Chcemy te nasadzenia czynić, chcemy je robić.
żeby po prostu służyły również mieszkańcom, więc tu w te działania proekologiczne na tej płaszczyźnie również jako powiat chcemy się wpisywać.
Starosta dodaje, że władzom powiatu zależy na tym, by wykorzystywać potencjał tej jednostki. Spośród blisko osiemdziesięciu projektów, które dziś realizowane są przez różne podmioty podległe powiatowi, kilkanaście, tych związanych z utrzymaniem dróg i chodników, realizowanych jest właśnie przez Powiatowy Zarząd Dróg.